Firma Karlik posiada dwa salony marki Volvo w Poznaniu nad poznańską Maltą i w Baranowie oraz showroom w Zielonej Górze. Oczywiście zajmujemy się sprzedażą samochodów Volvo, mamy również serwisy, ale podejmujemy również inne działania komunikacyjne, które przybliżają naszym klientom dziedzictwo Volvo, czyli również Szwecję i wartości, które z marką są związane.
A co dzisiaj? Co tutaj się dzieje? Dlaczego się dzisiaj spotykamy na śniadaniu?
Dzisiaj spotykamy się na śniadaniu Lagom. Lagom to po szwedzku nie za dużo, nie za mało, dokładnie tyle, ile potrzebujesz. W zeszłym roku w kwietniu rozpoczęliśmy projekt pod tytułem Karlik On Tour z hasłem Lagom. I dziś jest podsumowanie tego projektu, dziś jest finał, dziś spotykamy się z partnerami, by całość tego projektu podsumować, wyciągnąć wnioski i zaprezentować materiał finałowy z naszego projektu, który nakręciliśmy w Szwecji. Była to wyprawa do Szwecji, gdzie nakręciliśmy wywiad z autorem książki Skandynawski Sekret.
No i właśnie to dużo, nie za dużo, nie za mało się sprawdza, czy jakie są właśnie wnioski po tym turze?
Czy to się sprawdza? To każdy musi sobie odpowiedzieć sam. Natomiast jest to filozofia godna pochwalenia z racji tego, że i filozofia Lagom i Volvo pochodzą ze Szwecji. Jak gdyby czujemy, że jest to część naszego dziedzictwa i staramy się promować tą ideę również w Poznaniu, w Wielkopolsce. Stąd obecność partnerów z Wielkopolski w tym projekcie.